Jednoślad kropka p l.
Cześć, tutaj Leszek. Jestem e, szczerym sympatykiem serii C czterysta od B M W. E, wydaje mi się, że to jest słuszny krok Niemców. Odebrałem właśnie odmianę G T, która debiutuje w tym sezonie w Polsce i na świecie. No i właśnie, jakie mogą być pierwsze wrażenia, na co w pierwszej kolejności e, zwracam uwagę w przypadku tej maszyny? Powiem wam tak, to co jest największym przebojem i czego żałuję, że nie było od samego początku, chociażby w odmianie X, to jest ten klosz i te lampy. Tak niesamowicie nawiązują do spójności pomiędzy samochodami marki B M W a motocyklami, że naprawdę życzyłbym sobie tego, żeby w, tego, żeby w przyszłości wszystkie jednoślady sygnowane przez B M W właśnie posiadały tak pięknie zaprojektowane światła do jazdy dziennej, połączone także z peł-, w pełni ledowymi światłami mijania, czy też długimi. No jest to po prostu moim zdaniem abstrakcja, tym bardziej, że tak samo jak w przypadku samochodu jest to w pełni zintegrowane z czujnikiem zmierzchu, więc w tym skuterze nie mamy czegoś takiego jak włącznik czy też wyłącznik świateł. Wyłącznik, tak, dobrze mówię. Druga rzecz, która uderza od razu, to są te ostre linie, to jest także ta potężna, masywna kanapa, która została w taki wyraźny sposób, bardzo wysokim podparciem lędźwiowym podzielona. To jakby troszeczkę też zachęcało nieco bardziej niż w przypadku X-a do, do turystyki, do jeżdżenia gdzieś dalej. Spójrzmy jeszcze na światła tylne. Tutaj jest system bezkluczykowy, dlatego posługuję się wyłącznie przyciskiem. Jest też centralny zamek, ale o tym będzie za chwilę. Też prezentują się dosyć nieźle. W tej sytuacji aż prosi się o to, żeby włączyć awaryjne. No i moim zdaniem ten komplet naprawdę robi robotę, zarówno jeżeli chodzi o przód, jak i tył tej maszyny. Naprawdę wygląda to moim zdaniem nieźle. Ja jestem strasznym gadżeciarzem, więc patrzę zawsze na te światła LEDowe, patrzę zawsze na to, co się dzieje na kokpicie. Bo tutaj tak samo jak w przypadku innych B M-ek tej, tych najnowszej generacji, mamy system iDrive, którym posługujemy się za pośrednictwem, za pośrednictwem takiego właśnie pierścienia obok manetki, jak i również przyciskiem menu góra-dół. No i co w takiej sytuacji się dzieje? Jesteśmy w stanie zarządzać całym komputerem pokładowym, który został rozbudowany o wiele różnych funkcji, które z kolei integrują się z naszym smartfonem. Jeżeli mamy zainstalowaną specjalną aplikację, możemy mieć możliwość dostępu do nawigacji, do multimediów w połączeniu z kaskiem, który obsługuje technologię Bluetooth. To samo tyczy się chociażby telefonu, który możemy odbierać praktycznie bez odrywania rąk i wzroku, i wzroku od tego, co jest najważniejsze. Więc pojazd pod względem Wyposażenia w systemy elektroniczne można powiedzieć, że ma tak samo bogate portfolio jak współczesne samochody, czyli z poziomu jednego ekranu mamy dostęp do wszystkich najważniejszych funkcji i także ustawień naszego, w tym przypadku akurat skutera czy też motocykla. I to jest naprawdę mm, znak naszych czasów. Jestem gadżeciarzem, więc tego typu rzeczy mnie niesamowicie cieszą. Tym bardziej, że tak samo w tym przypadku mamy możliwość do podglądu, do podglądu naprawdę zaawansowanych danych technicznych, czy też parametrów naszego pojazdu, jeżeli chodzi o bieżące użytkowanie, jeżeli chodzi chociażby o pomiar ciśnienia w ogumieniu, temperatury, temperatur panujących w danych układach i tak dalej, i tak dalej. Więc no, pod tym względem ja y, uważam, że jest to skuter, który jest w stanie przyciągnąć do siebie spore grono e, maniaków najbardziej nowoczesnych rozwiązań. Jeżeli chodzi o elektronikę, no to oczywiście nie będę wspominać o tym, że e, jest tutaj A B S, bo on być musi, jest e, także układ kontroli trakcji i on się czasami e, przydaje. E, Z jakiego względu? Może nie ze względu na moc, bo ona nie jest kolosalna, to jest trzydzieści cztery konie mechaniczne, ale z drugiej strony ten skuter, a właściwie skrzynia, automatyczna skrzynia bezstopniowa C V T, która jest ukryta za tą pokrywą, została zorientowana ewidentnie na, na przyspieszenie. Skuter rozpędza się do mniej więcej stu czterdziestu kilometrów na godzinę, ale sprint do siedemdziesiątki czy też osiemdziesiątki bardziej przypomina charakterystykę pracy silnika pięćset niż trzysta pięćdziesiąt czy też czterysta, więc pod tym względem naprawdę jest, jest w stanie ten skuter dostarczyć mnóstwo radości z podróżowania po, po mieście. To, co mi przeszkadza odrobinę w przypadku C czterysta X i G T, to troszeczkę zbyt twardy układ zawieszenia, zwłaszcza ten, ten przedni. Troszeczkę mnie to dziwi, że ten skok przedniego widelca jest, jest tak mały, jeżeli chodzi o skuter. Być może wynika to z charakterystyki tego, charakterystyki, w jaki sposób skuter ma się zachowywać w sytuacji nieco bardziej agresywnej jazdy. Być może to jest zachęta do tego, żeby czuć się troszeczkę pewniej i dzięki temu e, czerpać nieco więcej przyjemności z jazdy, ale w sposób nieco bardziej dynamiczny. E, kolejna kwestia, która mnie w przypadku tego skutera e, uderza, to jest podwójny przedni układ e, hamulcowy. No, w przypadku trzysta czy czterysta, czy e, pojemności czterysta e, jest to rzecz niecodzienna. Sygnowane to jest ByBre, to jest submarka e, Brembo. Układ hamulcowy jest naprawdę bezwzględny i tutaj A B S można e, przywołać do działania za pośrednictwem jednego palca, a bez względu e, na to, czy naciskamy klamkę hamulca przedniego, czy też tylnego. Z tyłu też dosyć spora tarcza. Można by było powiedzieć, że nawet odrobinę e, nadgorliwa. Pojedyncza, e, pojedynczy wylot, wylot układu wydechowego, e, Dość ciekawe moim zdaniem brzmienie, to co ważne, nieprzesadzone, ten skuter nie męczy, choć oczywiście można zdecydować się na akcesoryjny inny układ e, wydechowy. Z dodatków, tak jak Wam miałem okazję e, pokazać, znajduje się tutaj mm, system bezkluczykowy, mam pilot, który mogę tak naprawdę trzymać przez cały czas w kieszeni i w rezultacie nic mnie nie interesuje, ponieważ właśnie za pośrednictwem jednego przycisku i systemu keyless blokujemy wszystko to, co da się otworzyć. Czyli mam tutaj na myśli chociażby dosyć spory schowek pod kanapą, mam na myśli tutaj dwie kieszenie czołowe z portem U S B i miejscem na telefon. To samo tyczy się chociażby wlewu e, paliwa, który zamykamy i otwieramy za pośrednictwem systemu bezkluczykowego. Po prostu ciągniemy i to jest właściwie tylko tyle. E, więc pod względem e, uzbrojenia tej konstrukcji w, we współczesne rozwiązania, które tylko jesteśmy w stanie zaimplementować e, w przypadku motocykla, no to to jest sprzęt absolutnie e, kompletny. To, co Wam jeszcze chciałem pokazać, to chociażby tak jak, takie dodatki jak podgrzewane manetki, podgrzewany tyłek. To są rzeczy, które sprawiają niesamowicie dużo radości. E, to, co jest istotne, znajdują się tutaj e, elektryczne siłowniki zwalniające wszystkie blokady, które e, służą za otwieranie czy zamykanie poszczególnych schowków. To są takie dodatki, które e, wpływają na całość i ogólne wrażenia z eksploatacji tego sprzętu i jego, mm, jego klasy premium, tak? To, co widzicie tutaj, to są chociażby światła LEDowe. W tym, w tym sprzęcie nie znajdziecie ani jednej żarówki analogowej. To też świadczy o tym, że jest to dosyć nowoczesna konstrukcja. Fajnym pomysłowym rozwiązaniem w przypadku B M W jest tak zwany flex case, czyli schowek, który otwieramy i zamykamy sobie na żądanie. To sprawia, że jesteśmy w stanie tutaj zmieścić jeden pełny kask i jednego jeszcze dodatkowo jeta. W taki sposób to się oto obsługuje. Więc y, dzięki temu mamy dosyć mądrze i w dosyć praktyczny sposób zagospodarowane miejsce pod siedzeniem. Nie przejmujemy się chociażby y, kaskiem na co dzień, zostawiamy go y, pod kanapą i tutaj sobie spokojnie może czekać, aż zakończymy swoją zmianę. Choć rzecz jasna można dokupić także akcesoryjny y, kufer i go zainstalować w tym miejscu bez poczucia takiego, że hmm, psuje to y, całą sylwetkę sprzętu. Jeżeli chodzi właśnie o wygląd, to przyznam Wam szczerze, że yy, sprzęt naprawdę robi bardzo fajne wrażenie. E, wygląda masywnie i agresywnie i jednocześnie troszeczkę niepozornie. E, niepozornie pod tym względem, że każdy, może nie każdy, ale spora część może pomyśleć, że mamy do czynienia z pięćsetką, e, z, z sześćsetką, a tymczasem jest to skuter o pojemności niespełna czterystu centymetrów sześciennych z silnikiem dosyć e, żwawym, dosyć e, ochoczo reagującym na posługiwanie się właśnie tą oto manetką. Zaczynam testy. Myślę, że przez najbliższy tydzień po Warszawie uda mi się nabić troszeczkę więcej kilometrów tą maszyną, która z jednej strony mi się podoba, z drugiej uważam, że wielką szkodą było e, niezachowanie spójności aż takiej e, pomiędzy modelem X i G T, jeżeli chodzi o serię C czterysta. To jest akurat moje zdanie. To są dwa zupełnie inne sprzęty pod względem stylistycznym, z czego ten jest o wiele piękniejszy od Xa.
Jednoślad kropka pl.